Jestem. Jestem wolna od wszystkiego, co mnie zatrzymuje. Odpuszczam z lekkością. Pozostawiam to, co wspiera moje najwyższe dobro. Wszystko, co mnie spotyka, jest drogą do mojej pełni. Integruję każdy ból i każdą radość. Pozwalam, by emocje przemieniały mnie w jeszcze głębszą wersję siebie. Budzę w sobie obfitość, która płynie naturalną falą. Nie muszę szukać ani wymuszać. Ona mnie znajduje, gdy oddycham własnym rytmem. Zakorzeniam się w prawdzie mojego serca. Jestem stabilna jak drzewo, a moje działania wyrastają ze spójności i ugruntowania. Pozwalam intencji współtworzyć moje kolejne kroki. Działam z poziomu inspiracji i wewnętrznego wezwania, bez przymusu manipulowania rzeczywistością. Nie muszę wiedzieć wszystkiego. Z ufnością powierzam się mądrości życia, które niesie mnie tam, gdzie mam być. Reaguję na energię wszechświata z otwartością i spokojem. Przyjmuję to, co przychodzi, jako dar, nawet jeśli na początku go nie rozumiem. Moje ciało jest świętym domem mojej duszy. Dbam o nie z czułością i pozwalam mu prowadzić mnie w harmonii z rytmem natury. Zakorzeniam się w Matce Ziemi. Czuję jej siłę w sobie i z ufnością wzrastam ku światłu.